Aleksandra Barćkowska, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Światopodgląd. Ostatnio przez długie tygodnie podróżowaliśmy po Egipcie. Teraz cały czas zostajemy w Afryce. Będziemy mówić o kraju, który obecnie, jeżeli pojawia się na nagłówkach światowych telewizji, serwisów informacyjnych, to niestety w kontekście bardzo krwawej wojny domowej. Ale kiedy Robert Nawrocki był w tym kraju, to pewnie rzeczywistość tam jednak wyglądała zgoła inaczej. Jak o tym porozmawiamy za chwilę, a będziemy mówić o Sudanie. Dzień dobry, Robercie.
Witam. Witam.
To zacznijmy właśnie tym, czy jak ty byłeś w Sudanie, to było tam w miarę bezpiecznie.
Salam alejkum. Znaczy tam było bajkowo bezpiecznie, bo raz, to, to już wiele razy chyba powtarzałem, kraje arabskie tak fizycznie, indywidualnie, miejsko czy wiejsko są bardzo bezpieczne.
Mhm.
Ja nigdy nie spotkałem się z jakimkolwiek innym objawem, jak po prostu przyjaźń, w najgorszym razie obojętność, czyli zupełnie inaczej niż w Europie.
Bo dziś pewnie na stronie Ministerstwa Spraw Wewnętrznych byłoby ostrzeżenie przed wyjazdem do Sudanu.
I dlatego, i dlatego informacje o wojnach domowych, o, o grabieżach, gwałtach, morderstwach, tym bardziej tak, ja, to, to jest taka trochę schizofreniczny ogląd. Ja pamiętam uśmiechniętych, przyjacielskich ludzi i trudno mi sobie ich wyobrazić, że to są ci, którzy, nie wiem, co karabin wezmą i zaczną strzelać po cywilach. Tam jest naprawdę wojna domowa.
Tak,
Słowo krwawość istnieje, coś takiego? Nie wiem, ale jest ona bardziej krwawa, brutalna niż to, co się dzieje w Ukrainie. Z tym, że Ukraina jest tutaj za miedzą, a Sudan, kogo interesuje Sudan?
to prawda.
I, i do nas te straszliwe, to są setki tysięcy ludzi, którzy uciekły ze swoich biednych wiosek na jeszcze biedniejsze tereny i poza tym Sudan, yy, mówię, jeszcze za tym drugim razem, co byłem, Sudan był jeszcze tym krajem raz, że spokojnym i jakby in corpore, czyli yy, mającym status terytorialny największego państwa.
Jest to bardzo smutne, ale masz rację. Tak, tak.
No i w międzyczasie dokonał się podział Sudanu.
Na Sudan i Sudan Południowy, tak?
Również po wielu, wielu latach y, wojny y, domowej, też cichej takiej, tak? Znaczy, teraz adrem, wracamy do kraju, y, kiedy jeszcze jest spokój, kiedy jeszcze, kiedy jeszcze jest kraj funkcjonuje, funkcjonuje, jest jedna władza, jest jeden rząd, jest jedna armia, spokojnie, nikt.
Kami z historią. Czyli do, tak, Chartum i samolot. Kiedy można pojechać tam, tak. Mhm. Bo wojna domowa dwa i pół roku to jest wojna domowa.
Wtedy też była wojna, jak ja byłem wtedy w Sudanie, to w była wojna domowa i w Darfurze, i w Sudanie Południowym.
Mhm.
Tylko że no, ja byłem bardzo daleko od tych terenów i, i, i mnie to zupełnie nie dotyczyło.
Tak, tak. Mhm. Czyli lecimy czy lądujemy w Chartumie samolotem, tak.
Lecimy, lecimy. Są trzy zdjęcia, tam chyba więcej nie zrobiłem. Widać z góry, jak wyglądają przedmieścia Chartumu.
I to dotyczy również wielu innych y, aglomeracji w Afryce. Miasto nie jest żywiołem afrykańskim.
Przy okazji Kairu mówiliśmy o tym, tak.
Tak, tak, to, to yy, jakoś takim to nie do końca wychodzi. Z góry widać, że tak naprawdę to nie, to nie jest zabudowa miejska, tylko to są parterowe domy, zagrody, zagrody wiejskie położone jedno obok drugiej.
Mhm.
Jedziesz wioską, tylko że bardzo gęstą wioską.
Mhm.
Oczywiście nie dotyczy to centrum miasta, no bo centrum... Yy, nie no, centrum afrykańskie czy jakiekolwiek w każdym innym mieście to jest centrum, tak?
Tutaj jakiś bank, tutaj może jakaś szkoła. Mhm. Tak.
No to, to raczej każde państwo stara się, żeby jak już jest duże miasto, no to coś, coś takiego reprezentacyjnego musi tam powstać, aczkolwiek Chartum, no bez szaleństw, bez szaleństw.
Jakaś reprezentacyjna taka część była. Mhm.
To, yy, i teraz do tego, do tego właśnie dojdziemy, że położenie Chartumu nie jest przypadkowe.
Ale Nil jest w Chartumie, prawda?
Jest to miasto położone u zbiegu dwóch wielkich rzek, Nil Biały i Nil Błękitny. I mamy w miarę nowoczesne miasto, gdzie no, nie oszołomi nas downtown tak zwany.
Mhm.
Nawet centrum Kairu to jest wielkomiejskie, absolutnie wielkomiejskie, nowoczesne w porównaniu do centrum yy, Chartumu.
Chartumu. Czyli ani ulice, ani to, co widzimy, to jest...
Znaczy nie, no normalne ulice, banki i tak dalej, ale nie masz wieżowców, nie masz jakichś reprezentacyjnych, nie wiem, teatrów, e, budynków rządowych, nawet jeśli są, no to one nie są jakieś takie, wiesz, bardzo wypasione.
Mhm.
Najbardziej charakterystycznym obiektem, który widać z daleka, to jest taki trochę dziwny, ale ładny, w zasadzie ciekawy budynek hotelu, taki pękaty, troszkę wygląda jak rozdęty żagiel, może ciut nawiązujący do tego słynnego w Dubaju, z tym, że taki bardziej przysadzisty. I to jest hotel, budynek zafundowany przez Muammara, dla ułatwienia Muchomora Kaddafiego.
Mhm.
Oczywiście kiedy jeszcze żył, kiedy się rozpychał po tej Afryce, bo on tak lubił takie dawać prezenty swoim przyjaciołom arabskim. A pieniędzy miał w bród, więc zafundował, zafundował taki budynek.
Tak.
No i on stoi przy Nilu, nie byłem w nim w środku, pięciogwiazdkowy hotel, więc tym bardziej w nim nie byłem. No i to jest w zasadzie, jakbym, gdybym miał powiedzieć, co takiego charakterystycznego z urbanistyki chartumskiej, wielomilionowego miasta, no to to jest ten jeden hotel. Sercem każdego arabskiego miasta jest bazar, tak?
Oczywiście.
Więc odwiedzamy bazar, yy, dajemy się zaczepiać, nie są nachalni. Yy, trzeba przyznać, że jak do...
To nie Egipt, to nie Maroko.
Nie, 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 nie. Yy, generalnie nie żyją z turystów, więc jeszcze nie wiedzą, nie, nie, nie obłapiają jak muchy tych turystów.
Mhm. Tak.
I spokojnie można sobie wędrować. No czasami ktoś tam rękę podniesie ze zdziwieniem. Zobaczyłem bursztyny sudańskie. Nie, nie słyszałeś o bursztynach sudańskich?
Nigdy.
Okazuje się, że pustynne miasto, ale zasobne jest w bursztyn, czy tam gdzieś kiedyś.
Czy jak Gdańsk kiedyś.
No może i tak, tylko że Gdańsk leży nad morzem, a Sudan no tak kawałeczkiem się opiera. Ale nie wiedziałem o bursztynach, a na zdjęciu będzie widać gościa, który takie sznury podnosi dużych bursztynów.
Mhm. To przejdźmy teraz do muzeum w Chartumie.
Muzeum może nie jest z pierwszej ligi światowej, ale zawiera bardzo ważne artefakty. Dlaczego tuż? I teraz nawiążemy do historii Sudanu. To jest prastary kraj, znaczy może nie kraj, może tak, kraj, ale nie państwo. O.
Mhm.
Bo jako kraj to tak naprawdę w formie takiej, jaką znamy obecnie, to dziś yy, koniec dziewiętnastego wieku tak naprawdę. Także to, to nie jest, yy, zresztą większość krajów w tej chwili istniejących yy, w Afryce to, to jest jakaś końcówka dziewiętnastego wieku. Nie mówię o narodach, ja nie mówię o, tylko mówię o krajach.
Tak. Tak.
Obszar ten od tysiącleci zamieszkany był przez ludy, które graniczyły ze starożytnym Egiptem. I ten kraj Egipcjanie nazywali Nub. Nub w staroegipskim języku znaczy złoto, co od razu mówi, co było głównym towarem eksportowym Nubii.
Oczywiście.
I większość złota, które odnajdujemy w Egipcie, złoto Tutenchamona, ale nie tylko, mówiliśmy o nim, to pochodzi właśnie z tego kraju.
Tak.
Między innymi ozdobą, perłą tej, tej ekspozycji były świątynie, które zostały rozebrane, bo jak mówiliśmy o Egipcie, mówiliśmy o Asuanie, mówiliśmy o Abu Simbel, mówiliśmy o świątyniach, które zostały rozebrane, część rozebrana, część pocięta, tak jak na wyspie File, żeby uratować je przed zalaniem przez zaporę, powstającą zaporę, ona, jezioro Nasera powstało.
Tak. Tak. Tak.
To, że o Abu Simbel znał, wiedział cały świat, o, o File też wcześniej, to są bardzo znane rzeczy. Natomiast cała ta dolina zalana przez, przez wody jeziora Nasera, no obfitowała, no tam nie kończyło się to na Abu Simbel. Tam było sporo świątyń mniejszych, może nie tak znacznych, pochodzących najczęściej z okresu Nowego Państwa, czyli czasu, kiedy nastąpiła ta taka militarna i kulturowa ekspansja Egiptu na ten teren nubijski, które zostały również rozebrane, ale złożone w muzeum w Chartumie. Były tam również inne artefakty, znaleziska archeologiczne i dla mnie to muzeum było arcyciekawe, no bo ja uwielbiam architekturę i, i kulturę starożytnego Egiptu. I tak, wiesz, odpychałem od siebie tą myśl, że jak jest wojna domowa i tam bombardują się w tym Chartumie i no owszem, tam strzelają, ale przecież nikt muzeum nie ruszy, bo to jest wspólne dobro. I, i wiesz, i tak tknęło mnie, ale wrzuciłem do internetu stan obecny muzeum w Chartumie.
Tak się chyba o tym nie myśli.
Słuchaj, oczywiście obrabowany. Widzimy tam na zdjęciach te, te pięknie zresztą, piękna ekspozycja, te świątynie zachwycające, pięknie zachowane reliefy na tych świątyniach.
No i podobno też i posągi wywozili tymi ciężarówkami. No po co im posągi? Znaczy posągi chyba po to, żeby sprzedać, no bo przecież nie kamieniarka. No ale złoto to ja nie wiem, czy znowuż durnie nie, nie, nie przetopili, nie, bo tam mogą się łatwiej podzielić przetopione.
Mhm.
Także po prostu serce mi krwawiło, bo ja temu muzeum dwa razy byłem, dwa razy chodziłem z zachwytem,
Miałeś szansę, żeby to obejrzeć.
podziwiałem, smokałem z zachwytu i teraz to się, się nie może nie powtórzyć.
Drodzy Państwo, w takim razie kończymy takim dosyć smutnym akcentem, czyli wizytą w Muzeum Narodowym w Chartumie, które Robert miał okazję odwiedzić, kiedy jeszcze było nienaruszone. Dziś ta wojna domowa sprawiła, że niestety, z ciężkim sercem to mówię, z tego muzeum zostało niewiele. Więc no co, zostały zdjęcia, zostały pamiątki, zostały wspomnienia. Do kolejnego muzeum, także w Chartumie, przeniesiemy się już w kolejnym odcinku programu Światopodgląd, a to za dwa tygodnie. Do zobaczenia. Bardzo dziękuję, Robercie.
Dziękuję.